To na pewno będzie jakaś tajemnica, którą będzie trzeba odgadnąć. Są, y, są nasi aktorzy pięknie przebrani, więc można podziwiać po prostu, jak się kiedyś ubierało, rozwiązać właśnie tą tajemnicę. Pewnie od, będą różne miejsca, jak bunkier, jakieś takie po Szczecinku rozmieszczone, więc myślę, że to po prostu będzie, będzie bardzo fajna gra, która nas przeprowadzi do Szczecinka, który był osiemdziesiąt lat temu. Zapisało się pięćdziesiąt grup, są różne pakiety i są różne mapy, więc żeby grupy się nie spotkały na tym, na tym samym punkcie na przykład, więc każdy ma jakąś inną trasę, ale prowadzi po tych samych punktach.
Mikro Mikrowypraw ma, ma na celu promowanie właściwie tego zagadnienia, jakim są te mikrowyprawy. Chcemy uświadomić lokalną społeczność, że nie trzeba być tutaj wcale jakimś bogaczem, mieć mega drogi sprzęt, tylko tak naprawdę wystarczy dobrze wyposażony plecak z butelką wody i można pozwiedzać super rzeczy, które są tak naprawdę pod nosem, a często nam gdzieś umykają w tym miejskim pędzie. Cały rok pracowaliśmy na tym, żeby wydać swój własny przewodnik i uświadamiać tutaj lokalną społeczność o tym, jakie piękne okolice mamy i że warto jest czasem wybrać się bez telefonu na krótki spacer chociażby, bo można dużo, dużo dostrzec. Przewodnik jest do pobrania na stronie na Facebooku trzynastego Czarnego Szczepu. Jest on po prostu w takiej wersji internetowej, żeby mieć go zawsze pod ręką.
Ja nie będę ukrywał, że do pewnego momentu było to coś, co było rozpoznawalne, nasz region rozpoznawalny w całej Polsce, czyli właśnie cała historia Wału Pomorskiego. Wał Pomorski to jest długość, kurczę, to jest kilkaset kilometrów od Kołobrzegu, kończąc się na Międzyrzeckim rejonie umocnień. Ponad tysiąc bunkrów, schronów, pomiędzy tutaj nasze pomorskie jeziora i rzeki, przepięknie wkomponowane. Linia umocnień, czyli Wał Pomorski Pommerstellung, wybudowana za czasów trzeciej Rzeszy, która zadanie miała jedno: zatrzymać nadciągającą Armię Czerwoną, a tak naprawdę też i Armię Polską w czasie drugiej wojny światowej. Większość bunkrów zostało w czasach słusznego ustroju, słusznie minionego ustroju zniszczone, wysadzone i no, zwiedzanie wymaga jednak pewnej, ja bym to powiedział, i wytrwałości, umiejętności, ponieważ no, no, w większości wypadków to są już ruiny, tak? Mało obiektów jest takich jak chociażby, nie wiem, bunkier w Szczecinku tutaj u was, czy na przykład u nas w Wałczu grupa warowna cegielna, gdzie możemy wejść, zobaczyć, jak to wygląda. Jest spora grupa takich Fascynatów militariów i fascynatów wydarzeń drugowojennych i takich, którzy wał, przy, wał pomorski przyciąga. Dla nich te trudności, o których wspomniałem, nie mają żadnego znaczenia, no bo oni i tak tu pójdą. Poleciłbym przewodniki, które tutaj są, które my jako stowarzyszenie wydaliśmy. W trzech pięknych tomach można zabrać, to ma taki też format kieszonkowy, można pójść i e, przepięknie one są zidentyfikowane, namiary mamy przepięknie też podane e, i możemy e, nawet nie znając, nie mając takich umiejętności wędrowania po terenie, zwiedzić te bunkry i odhaczać sobie od, nie wiem, od Wałcza do Szczecinka, przejść sobie lasami tymi właśnie umocnieniami.